Dzień doberek, dzień doberek, grubaski. Jak tam u was? Mamy poniedziałek, dziewiąty dzień grudnia roku pańskiego dwa tysiące dziewiętnastego, czyli tak naprawdę do końca roku zostało tylko dwadzieścia dwa dni, tak więc e, nie ściemniać, nie ściemniać, ruszać strajdy, podnosić się. Jak trzeba, to pięć dziesięć minut wcześniej, przygotować sobie dobre korytko, tak żeby nie było wymówek, że nie dałam rady, że od jutra muszę zakupy zrobić. Guzik, prawda? Wszystko, co macie w domu, w lodówce albo gdzieś w podręcznej szafce, zawsze można zaadoptować na potrzeby diety Michasia. Według reguł stworzyć dwa dobre posiłki albo chociaż jeden mądry posiłek, żeby wyeliminować jeden głupi i zacząć działać już dziś. Nie ściemniać, że od jutra, że od przyszłego roku, tak dalej. Od przyszłego roku zaczynamy ostrą jazdę z ćwiczeniami i wy macie być przygotowani już, a nie dopiero się zastanawiać i drapać po dupie, co kupić. Także zapraszam do siebie na kanał, tam dowiecie się wszystkiego. Macie kalkulator już obliczenia zapotrzebowania kalorycznego. Oprócz tego macie też wykres do pobrania, także przygotować się, obliczyć sobie to, co potrzeba, narysować sobie, wyznaczyć sobie cel i pomalutku, powolutku dążymy do niego. Dobra, tyle słowem wstępu. Jak słyszycie, e, jadę w samochodzie i widzicie zresztą pewno też. W związku z powyższym mamy szary, czarny jeszcze poranek, ale mam nadzieję, że będzie pełen słońca w głowie waszej, czego wam życzę. Także wszystkiego co najlepsze życzę wam na ten poniedziałkowy e, dzionek. No i co? No i, i działamy, tak? Także Michaś miał bardzo intensywny weekend, e, porobił sobie parę fajnych rzeczy zdrowych, tak żeby tutaj teraz też nie zapychać się śmieciami. E, parę rzeczy sobie już poukładał, także weekend był bardzo intensywny, aczkolwiek nie w tym słowa znaczeniu, co wy sobie myślicie. Byłem grzeczny, rączki na kołderce, gardełko niesmarowane, nawet jestem wyspany, wypoczęty, tak jak mało kiedy. Tak więc pełen energii, serducho, że tak powiem, bije szybciej, dlatego że dzisiaj jeszcze popołudniem będę e, chciał zrobić coś. Zobaczymy, czy mi wystarczy czasu, dlatego że e, niestety dzień będzie dość długi i intensywny, ale myślę, że wystarczy mi czasu, więc e, na pewno coś jeszcze, jakiś materiał wrzucę e, i mam nadzieję, że was to trochę zmotywuje. Także słuchajcie, nie ma co czekać, nie ma co, co, co kombinować. Sami jesteśmy kowalem własnego losu. Wiem, że mówię teraz dyrdy mały i banały, aczkolwiek tak to wygląda, że po prostu musimy sobie... A, przypomniało mi się coś, to sobie szybko zmienimy pas i pojedziemy inaczej. Jeżeli my czegoś nie zrobimy dzisiaj, tu i teraz, to za pół roku nic się nie zmieni. Jeżeli dzisiaj nie zrobimy małego kroczku, to za pół roku nadal będziemy stali w tym samym miejscu. W związku z tym lepiej zrobić dzisiaj malutki kroczek, za tydzień następny malutki i okaże się, że nagle za pół roku jesteśmy całkiem fajny odcinek do przodu zrobiony, więc słuchajcie, Małymi kroczkami, nie dajmy się zwariować, jeżeli ktoś ma do zrzucenia dziesięć, piętnaście, dwadzieścia kilo, no niech sobie nie stawia celów aż tak wysokich, że musi to zrobić w miesiąc. Zróbcie sobie cel, nie wiem, kilogram na miesiąc, kilogram na tydzień, małymi kroczkami. I nagle się okaże, że za pięćdziesiąt tygodni macie pięćdziesiąt kilo w dół, jak niektóre tutaj pani Asie. Pozdrawiam pani Asiu, jesteś rewelacyjnym tutaj motywatorem nas wszystkich, bo ty też tutaj napędzasz, więc, więc napędzajmy się razem. Jak widzicie, przynależność do takiej grupy to sama frajda, także mam nadzieję, że wszystkim to... Aha, bo filmik pojawi się na kanale YouTube Grubas dwa tysiące siedemnaście. O jakiej grupie mówię? Oczywiście o grupie facebookowej pod tytułem Grubasy na redukcji, do której bardzo serdecznie zapraszam. Grubasy na redukcji. Eee, kupa fajnej wiary, która, która ma pozytywną energię, która chce coś zrobić ze sobą, pozmieniać swój styl życia i co najlepsze, bardzo wielu osobom się to już udało. W związku z tym to nie są, że tak powiem, bójdy na resorach, tylko prawda, szczera prawda i tylko prawda, że to działa. Dlatego tym bardziej zapraszam serdecznie wszystkich. Eee, o, tutaj muszę się skoncentrować, żeby nie wywalić w coś i jedziemy dalej. Także to jest jakby ta kwestia. W związku z powyższym jeszcze raz, słuchajcie, pomalutku, powolutku. Zaczynamy nowym rokiem. W związku z tym już dziś sobie poogarniajcie garnki, poogarniajcie sobie ciuszki, przygotujcie się, weźcie sobie, znajdźcie w pobliżu jakąś siłownię. Ja zaczynam z klubem Just Gym. E, już wspominałem o tym, także będę miał wsparcie tutaj trenera personalnego. E, pan Bartosz e, zgodził się na to, żeby tutaj wszystkim grubaskom udzielić kilku rad, takich podstaw, e, podstawy podstaw, żeby, żeby nie zrobić sobie krzywdy, jak e, jeden grubas, który leży przez dwadzieścia lat przed telewizorem, nagle pójdzie na siłownię. W związku z tym na pewno będzie coś fajnego, bezpiecznego, także oglądajcie. A tymczasem e, nastawcie się na to, że od stycznia będzie ostra jazda, tak? Także nie będzie już tłumaczeń, będzie trochę potu, trochę łez, ale będziemy super fitness i, i będziemy mieli dla kogo się odchudzać, bo na pewno każdy ma męża, żonę, dziecko, wnuka i, i każdy chce żyć jak najdłużej i cieszyć się tym ciepłem rodzinnym. W związku z tym bez zdrowej michy, bez zdrowego sposobu odżywiania, bez y, przestawienia się mentalnie, na pewno jest to niemożliwe. W związku z tym dzisiaj musimy zacząć się przestawiać mentalnie. W styczniu zaczynamy ruszać się i w tym momencie jesteśmy jak młody Bóg, nie do doścignięcia. Także pani Elu, bo mamy też taką tutaj grupowiczkę, pani Ela. E, <clears throat> kobietom się wieku nie wypomina, natomiast pani naprawdę w fajnym wieku e, podjęła bardzo trudną decyzję, bardzo ładnie jej to wszystko poszło. Za to należą się szczególne gratulacje, że nie zasypała gruszek w popiele i powiedziała sobie, dobra, i tak już za późno. Nie, nigdy nie jest za późno, słuchajcie, także warto, warto zawsze o swój byt, warto o swoje zdrowie, warto o swoje szczęście, zawsze warto zadbać. Także tutaj Naprawdę nie ma ograniczeń wiekowych. osiemnaście czy siedemdziesiąt, zawsze jest na to czas. Nigdy nie jest za późno, słuchajcie. Lepiej spróbować i powiedzieć sobie, kurde, nie do końca wyszło, niż e, siedzieć albo leżeć e, i, i udawać, że coś się robi i, i później mieć do siebie pretensje, że w ogóle się nic nie zrobiło. Także dobra, koniec gadania, mamy poniedziałek, czas start. Do roboty, do roboty, grubasy!